Przechodzimy do tematu franczyzy, ważnego tematu, szczególnie ustawy franczyzowej, który elektryzował franczyzobiorców i franczyzodawców również. Monika Ferreira, founding partner i G S, I G S in Good Strategy, franczyza dwa zero jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I autorka programu Dobra Franczyza w Biznes dwadzieścia cztery. Moniko, nie udało się samoregulacja rynku franczyzy w Polsce, więc minister Ziobro postanowił samemu zająć się tą, zająć się tą ustawą. Co twoim zdaniem powinno się znaleźć w niej, aby wypełnić realne zapotrzebowanie wszystkich interesariuszy tej, tego, tego sektora gospodarki?
Pytanie generalnie przede wszystkim jest takie, czy ta ustawa jest potrzebna, bo y, trzeba powiedzieć, że rynek próbował się sam regulować. Powstał, powstała komisja, która pracowała nad kodeksem dobrych praktyk dla franczyzy, która składała się z reprezentantów różnych środowisk w ekosystemie franczyzy. Branża się nie dogadała, więc y, jesteśmy w temacie, jesteśmy w, w temacie ustawy i jakby dążenia do tego, żeby, żeby uregulować. Teraz ja patrzę na tą sytuację ustawy z perspektywy pracy z biznesem, przyglądając się biznesowi od strony rozwoju strategicznego, operacyjnego, franczyzowego, analizując często systemy i ich gotowość do franczyzowania. I tak naprawdę z mojej perspektywy regulowanie ramy formalno-prawnej niekoniecznie odpowie na problemy realne, które są w branży franczyzowej.
A jakie to są problemy?
To są problemy, które są zwyk- zwykle związane z rozwojem organizacyjnym, a bardzo często właśnie z brakiem wystarczającego przygotowania systemu franczyzowego do tego, żeby działać w tej formule, jaką jest franczyza. W związku z czym e, bardziej widziałabym szukania, szukałabym rozwiązań w zakresie stymulowania branży do sięgania po wyższy poziom zarządzania, rozwijania systemów sieciowych, tak żeby dobre praktyki wchodziły do gospodarki, bo będą w szerszym zakresie wchodziły do biznesu.
Mhm. Tylko pytanie, czy ustawa, czy taki akt prawny jak ustawa, która z zasady reguluje, reguluje normy prawne, czy jakby otoczenie prawne tej formy prowadzenia biznesu, czy to jest najlepsze miejsce do tego, aby wspierać tak no, rzeczy miękkie, powiedzmy, jak dążenie do poprawy zarządzania?
Tak, tak, to, to nie, nie powiedziałam, że to jest całkiem rzecz miękka i zupełnie nie chodzi o to, żeby ustawa to wspierała, więc jakby pytanie jest, bo to ciągle jest sprawa otwarta, czy ta ustawa będzie, czy rzeczywiście ustawa nam najbardziej ten problem zaadresuje, więc oczywiście w ustawie nie będziemy tego regulować, ale być może agendy rządowe i środowiska, które zajmują się tym tematem, e, e, mogłyby zwrócić się właśnie ponownie ku temu kodeksowi, który by e, wzmacniał te praktyki więcej, bardziej je podbijał i jakby aby strony szukały inicjatyw w ekosystemie franczyzy, które na przykład edukacyjnych, na przykład takich, które przeznaczają określone kapitały na inicjatywy, które stymulują rozwój.
No właśnie, to jest, i to jest pewnie wyzwanie dla twojego projektu Franczyza dwa zero, prawda? Który jest, ma takie elementy rozwijać.
No ja generalnie w, w ramach projektu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wystartowałam taki projekt, taką inicjatywę szeroką w ekosystemie franczyzy, aby pokazywać drogi, którymi liderzy we franczyzie chodzą i też jakby taka narracja temu towarzyszy, jak rozpoznać dobrą franczyzę, żeby kandydaci na franczyzobiorców wiedzieli, jakie kryteria oceniać, bo to rzeczywiście mam wrażenie, że jest taka niewystarczająca wiedza o franczyzie i, i ludzie w sposób taki dość uproszczony e, przyjmują kryteria, żeby sobie wybrać. Wydaje im się, że nie wiem, wszystkie franczyzy retailowe to są takie same, a wszystkie gastronomiczne to też i, i jakby e, gdzieś tam nie zagłębiają się, czy są jedne lepiej rozwinięte organizacyjnie, strategicznie, a drugie mniej. W związku z czym ten projekt rzeczywiście już ma e, półtora roku. Bardzo dużo marek franczyzowych wzięło udział w naszych inicjatywach, w konferencjach, w publikacjach. Teraz książka o budowaniu zyskownych sieci, zyskownych przedsiębiorczych sieci będzie wypuszczona w rynek. Natomiast tutaj to, co chciałam dzisiaj na tym etapie podkreślić, to, to ta inicjatywa Franczyza dwa zero, która zaczęła się od pokazywania franczyzowych systemów dwa zero, czyli zaawansowanych systemów organizacyjnie, teraz będzie też pokazywała taki archetyp franczyzobiorcy dwa zero, który, który to franczyzobiorca, ja jakby celowo zależy mi na tym, żeby pokazywać drogę, jak można rozwijać franczyzobiorcę, jak można rozwijać jego przedsiębiorczość, stymulować jakby jego lepsze przygotowanie do prowadzenia tego biznesu jako franczyzodawca, tak żeby powstawa-, żeby rozwijać przedsiębiorców, którzy lepiej sobie radzą w tym biznesie, którzy zarabiają, potrafią rosnąć zyskownie. I to są jakby ro- kierunki rozwiązań, które możemy przyjmować być może bez ustawy.
No właśnie, chciałem cię jeszcze poprosić, żebyś powiedziała, czy nie ma jakiegoś takiego, czy nie, czy nie widzi zagrożenia związanego z nadmierną regulacją, z chęcią nadmiernej regulacji ustawy franczyzowej? Czym to się może skończyć?
Znowu ta ustawa, tutaj Ministerstwo Sprawiedliwości zakłada jakby rzeczywiście takie zrównoważone podejście do tej ustawy, nie zakłada przeregulowania, jak podkreśla, i też bierze pod uwagę głosy różnych stron.
Mamy minutę.
Natomiast zawsze oczywiście jest ryzyko przeregulowania. To, co jest istotne, szczególnie z mojej perspektywy, to ja się bym trochę obawiała, tej, że regulacyjność wpłynie na to, że mniej spółek będzie chciało franczyzować biznes, czyli będzie mniej systemów franczyzowych nowych, które będą powstawały, a szkoda, dlatego że Nowa ekonomia też stwarza bardzo dużo szans dla franczyzy. Nawet spółki technologiczne dziś mogą się franczyzować, na przykład wychodząc z master franczyzą.
Mm, naprawdę?
Naprawdę.
Studia na przykład programistyczne też mogą?
Dzisiaj, na przykład, ale dzisiaj, dzisiaj w subskrypcji jakiś model działający może wyjść z master franczyzą na rynki zagraniczne i tam szukać operatora, który rozwinie infrastrukturę organizacji franczyzowej.
A więcej o koncepcji franczyza dwa zero usłyszą Państwo w programie Dobra Franczyza, którego autorką jest Monika Ferreira. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.